Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, może na początku dość pesymistycznie, ale myślę, że jutrzejszy dzień i kolejne, nawet dla czcicieli Matki Bożej, dla wielu czcicieli Matki Najświętszej czy jej Niepokalanego Serca, będzie jednym z wielu dni. Natomiast dni 10-12 grudnia są bardzo ważnymi dniami, szczególnie dla czcicieli Matki Bożej Fatimskiej, z tego względu, że właśnie w tym roku przypada 100. rocznica objawień Matki Bożej w hiszpańskiej miejscowości Pontevedra. To jest 100 lat, kiedy Matka Boża powraca jakby po objawieniach w 1917 roku w Fatimie w Cova da Iria, powraca do siostry Łucji, aby realizować to, co zapowiedziała właśnie w 1917 roku. Wiemy bardzo dobrze, że Matka Boża wróciła siódmy raz w roku 1925 i nie było to ostatnie spotkanie Matki Bożej i siostry Łucji. W 1925 roku Łucja była w klasztorze Zgromadzenia Sióstr Świętej Doroty w Pontevedra i przygotowywała się tam do służby Panu Bogu. Pewnego jednego dnia musiała wyjść, wyrzucić śmieci i przy kościele Najświętszej Maryi Panny, który znajduje się dość niedaleko, jeżeli wyjdziemy z klasztorów z Pontevedra, skręcimy w prawo i znów w prawo, to przed naszymi oczami na wprost ukaże się właśnie ten kościół Najświętszej Maryi Panny. Spotkała pewnego małego chłopca i pozwolę sobie oddać jej głos. Kilka miesięcy przedtem, przed właściwym objawieniem, spotkałam dziecko i zapytałam je, czy umie Zdrowaś Maryja. On odpowiedziało mi, że tak. Samo jednak nie wiedziało, jak rozpocząć, więc 3 razy odmówiłam z nim tę modlitwę. Po skończeniu prosiłem, by ono samo to powtórzyło. Ono jednak milczało i nie było w stanie samo odmówić. Zapytałam więc, czy wie, gdzie jest kościół Matki Bożej. Odpowiedziało, że tak. Prosiłam więc, żeby chodziło tam każdego dnia odmówić następującą modlitwę. Matko moja niebieska, daj mi Twojego Syna Jezusa. Nauczyłam je tej modlitwy i wróciłam do domu. I tak naprawdę siostra Łucja nie widziała w tym wydarzeniu nic nadzwyczajnego, nie rozmyślała nad tym spotkaniem, które było zapewne takim spotkaniem jak wielu z innymi. Zresztą siostry bardzo często, nawet i dzisiaj, kiedy spotykają jako dzieci, stają się też ewangelizatorami Dobrej nowiny o Jezusie czy miłości do Matki Bożej. I 12 grudnia tego samego roku Łucji właśnie objawia się Matka Boża, która upomniała się o wypełnienie prośby z lipca 1917 roku. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedy opowiadałem też już na tym kanale, a może jeszcze nie, ale w innych miejscach opowiadałem, że jeżeli spojrzymy na te objawienia Matki Bożej z 1917 roku, to możemy zaznaczyć, że one mają taką tendencję wzrostową. Jakby kulminacją tych objawień jest właśnie objawienie z 13 lipca, kiedy Matka Boża przekazuje tajemnicę, która składa się z trzech części. Wiemy, że pierwsza część to jest wizja piekła, druga część to jest właśnie nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi i trzecia część to jest ta wizja jakby Pana Jezusa ukrzyżowanego, biskupa w bieli, który jest zastrzelony i tej tragedii, która czeka świat. Ale Łucja tak opisuje. 12 grudnia 1925 roku zjawiła się Najświętsza Panna w Pontevedra, a z boku w jasności Dzieciątko. Najświętsza Dziewica położyła Łucji rękę na ramieniu i pokazała cierniami otoczone serce, które trzymało w drugiej ręce. Dzieciątko powiedziało: miej współczucie z sercem Twej Najświętszej Matki, otoczonym cierniami, którymi niewdzięczni ludzie je wciąż na nowo ranią, a nie ma nikogo, kto by przez akty wynagrodzenia te ciernie powyciągał. Córko moja, spójrz, serce moje otoczone cierniami, którymi niewdzięczni ludzie przez bluźnierstwa i niewdzięczność stale ranią. Przynajmniej ty staraj się nieść mi radość i oznajmij w moim imieniu, że przybędę w godzinę śmierci z łaskami potrzebnymi do zbawienia. Do tych wszystkich, którzy przez 5 miesięcy w pierwsze soboty odprawią spowiedź, przyjmą komunię świętą, odmówią jeden różaniec i przez 15 minut rozmyślania nad tajemnicami różańcowymi towarzyszyć mi będą w intencji zadośćuczynienia. Później nastąpiło kolejne objawienie, ale młoda zakonnica nie pamięta dokładnie daty. Wynikało to prawdopodobnie, że było więcej tych objawień, albo ono było identyczne z tym z 12 grudnia. Dni mijały, codzienność jakby posuwała się z dnia na dzień. Łucja wykonywała swoje codzienne obowiązki, ale Bóg upomniał się jakby o wypełnienie tego zadania, które zostało jej wyznaczone. Łucja tak relacjonuje tamten dzień. Wyszłam, aby wyrzucić śmieci w miejsce, gdzie kilka miesięcy przedtem spotkałam dziecko i pytałam je, czy umie zdrowaś Maryjo.
W dniu 15 lutego 1926 roku powróciłam tam jak zwykle i spotkałam dziecko podobne do tamtego, więc zapytałam: prosiłeś Matkę Bożą o dziecię Jezus? Dziecko, zwracając się do mnie, zapytało: a ty rozpowszechniasz po świecie to, o co Matka Boża cię prosiła? W tym momencie przemieniło się w chłopca, od którego biła jasność. Rozpoznałam, że był to Pan Jezus. I przede wszystkim to, co musimy zwrócić uwagę w czasie tych objawień, to jest prośba o odprawienie nabożeństwa do Niepokalanego Serca i co do jego istoty. Przede wszystkim z przykrością trzeba powiedzieć znów, że mimo upływających 100 lat nabożeństwo nie jest jeszcze zatwierdzone w Kościele oficjalnie przez Stolicę Apostolską. Mało tego, jest coraz więcej, ale jeszcze nie we wszystkich parafiach. W Polsce wygląda to trochę lepiej, na skali mapy świata jest tragicznie. Nie ma jeszcze odprawianego nabożeństwa, tak jak prosi Matka Boża. Co jest istotą nabożeństwa do Niepokalanego Serca Maryi? Jest to 5 pierwszych sobot. Tylko 5. I powiem inaczej. Jest to 5 dni, które potrafią i które są w stanie uratować ten świat. 5 dni. A jak odprawić nabożeństwo pierwszych sobot miesiąca? Przystąpić do komunii, do spowiedzi świętej, bądź być w stanie łaski uświęcającej. Przystąpić do Komunii Świętej, przyjąć Jezusa do swojego serca, odmówić jedną część Różańca Świętego i przez 15 minut medytować, rozmyślać jedną z tajemnic różańcowych. Matka Boża prosi tak: Przybędę w godzinie śmierci z łaskami potrzebnymi do zbawienia do tych wszystkich, którzy przez 5 miesięcy w pierwsze soboty odprawią spowiedź, przyjmą komunię świętą, odmówią jeden różaniec i przez 15 minut rozmyślania nad tajemnicami różańcowymi towarzyszyć mi będą w intencji zadośćuczynienia. I te ostatnie słowa są najważniejsze. Wszystko tego dnia, czyli różaniec, komunia święta, spowiedź, medytację, odprawiamy tylko i wyłącznie w jednej intencji. W intencji wynagrodzenia Niepokalanemu Sercu Matki Bożej. Kiedy Matka Boża objawiała się jeszcze w Cova da Iria, w lipcu wypowiedziała jakże znamienne słowa. Bóg pragnie, aby było nabożeństwo do mego niepokalanego serca.
Matka Boża mówi, że nie, że ja pragnę, tylko mówi, Bóg pragnie, żeby było nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi. Mało tego, widzimy chłopca, który poprzedza to właściwe objawienie. Później widzimy Dzieciątko Jezus, które towarzyszy w czasie tego objawienia Matce Bożej. I widzimy chłopca i wiemy już na koniec, że to jest Jezus, który też upomina się o prośbę swojej mamy, prośbę Maryi, wyrażonej właśnie w Pontevedra. Kochani, niebu bardzo zależy na tym nabożeństwie, bo daje tylko 5 pierwszych sobót, ale idzie również na ustępstwa. Kiedy siostra Łucja pytała się na przykład o Komunię Świętą, której nie można przyjąć na przykład w sobotę, to wtedy sam Pan Jezus jej wyjaśnił, że jeżeli ktoś nie może przystąpić do Komunii Świętej w pierwszą sobotę miesiąca, niech uczyni to w najbliższą niedzielę w intencji wynagrodzenia. Zobaczmy, niebo w tym przypadku idzie na ustępstwo. Przecież nie problem jest być w stanie łaski uświęcającej, bo przecież możemy przystąpić do komunii, do spowiedzi świętej, czy to w pierwszy piątek miesiąca, czy kilka dni wcześniej. W domu możemy odmówić różaniec i jest naprawdę już dzisiaj bardzo dużo materiałów na temat czy rozmyślań 15-minutowych, medytacji na każdy miesiąc jednej z tajemnic różańcowych. I Komunię Świętą możemy przyjąć w najbliższą niedzielę. Niebu bardzo zależy na tym nabożeństwie i myślę, że my powinniśmy stać się apostołami, oby właśnie w tą 100. rocznicę objawień nabożeństwa do Niepokalanego Serca i przypomnienia tej prośby z Fatimy z Cova da Iria z lipca 1917 roku, abyśmy właśnie rozpowszechniali to piękne nabożeństwo do serca Matki Bożej i temu sercu wynagradzali, żeby i Bóg był również jakby przebłagany. Kochani, zachęcam Was do zapoznania się z moją książką, którą na pewno kojarzycie, Fatima, przewodnik dla czwartego wizjonera. Tutaj znajdziecie dużo więcej informacji o Fatimie. Możecie ją kupić na stronie wydawnictwa Promic lub również na kanale, na sklepie kanału Moc Słabości u Przemka Janiszewskiego. Tak więc zachęcam bardzo, a dobry Bóg niech nam wszystkim błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave Maryja i niech niepokalane serce otrzyma tą łaskę wynagrodzenia dzięki naszym staraniom i rozszerzeniu nabożeństwa do jej matczynej miłości, do matczynego serca. Z Panem Bogiem.